Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem ArtystaPisarz, a to jest kolejny odcinek z serii A tymczasem wy. I dziś spotykamy się w grze Child of Light, stworzonej przez Ubi Workshop, a wydane przez Ubisoft, czyli to jest kolejna piękna, fantastyczna gra od dwuwymiarowa oczywiście od Ubisoftu. Obok dwóch części Raymana, no i zapowiedzianych chociażby w przyszłości Valentine's Heart. Jak widzicie, gra ma przepiękną już grafikę akwarelową. To, co jeszcze mogę powiedzieć, to to, że ja lubię dobrze stworzone menu główne, jak już wspominałem chociażby przy Brothers Tale of Two Sons, i to jest właśnie jedno z takich pięknie dobrze stworzonych menu głównych. Zwróćcie choćby uwagę na animację, mi się strasznie podoba chociażby ta animacja drzew tutaj. Ta animacja liści, ten ruch tutaj, cały ruch tej kamery. Wiadomo, że to nie jest statyczne, to nie jest jakiś obrazek stojący, tylko widać, że tu coś się dzieje. Dobrze, zacznijmy sobie nową grę, ponieważ to jest po raz kolejny są moje wrażenia z pierwszych, powiedzmy, 20 minut w grze. Tak już było też w wspomnianych już braciach, tak było w Guacamelee. No i co, no zaczynamy. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj jakichś zbytnich spoilerów w tym materiale moim. Trudność oczywiście normalna. O, przepraszam, mój alarm się obudził. Całe szczęście tutaj nic nie było słychać raczej u was. No dobrze, czekam, aż się załaduje.
Child, tuck yourself in bed and let me tell a story of Lemuria, a long-lost kingdom, and a girl born for glory.
No słucham.
In Austria was a crown land ruled by a duke. Aurora was his daughter, child of a duchess mysterious, beloved by her father. He raised the girl alone. They were rarely apart, till the duke felt lonely and misplaced his heart. It was the Great Friday before Easter 1895. Players performed for the Duke, his new bride at his side. That night Aurora went to sleep. The fire burned down low. She caught a chill that spread. Her skin was cold as snow. At dawn they found her, vacant, Aurora's light gone out. Her father wept and pleaded, but there could be no doubt. For all intents and purposes, Aurora was dead. And yet, once upon a time, she awoke in a strange land instead.
<laughs> To jest koniec, czy jeszcze nie? Nie wiem, czy mogę zacząć mówić. O, no i wygląda to, że obudzimy się w tym miejscu, w którym w menu głównym, po prostu w lokacji z menu głównego. To jest nasza główna bohaterka, Aurora. Nie ma niestety zdubbingowanych dialogów, na to wygląda. Ubisoft Presents. No oni zawsze lubili takie <laughs> efektowne. O, Ubisoft Montreal oczywiście. Również macza w tym swoje palce. Takie efektowne starty, jak chociażby było w każdej części Asasynów. W jedynce nie pamiętam, ale w każdej kolejnej już pamiętam, wiadomo. To są momenty, których się nie zapomina. No dobrze. The Girl and the Firefly. Father. Może ja nie będę robił głosu. No dobrze. Czyli to jest nasza główna bohaterka Aurora i nią właśnie się poruszamy. Szczerze mówiąc, spodziewałem się trochę czegoś innego. Nie sądziłem, że model głównej bohaterki będzie w pełnym 3D. Szczerze mówiąc, nie lubię zagrań w stylu 2,5D. Przynajmniej w większości produkcji, bo jak na przykład Fable wypadło tak to fenomenalnie, tak tutaj już ta Aurora trochę jednak odcina się od tła. Dobrze, co my tu mamy? Old Monastery. Monastery. Co to znaczyło monastery? Nie do końca pamiętam. O. Jak widzicie, każda wypowiedź tutaj w tej grze, czy L. O, dobra. Każda wypowiedź w tej grze, czy każdy tam słowa narratora, to są rymowane wierszyki. Z tego co widzę, jest tutaj układ rymów obowiązujący, jakby to powiedzieć. Przepraszam. Każda zwrotka ma po 4 wersy, w których układ rymów jest następujący. A, B, C, B. To znaczy, że pierwszy i drugi, pierwszy i trzeci wers nie rymuje się. O kurczę, przeciwnik. Mogę tu wejść jakoś? Pierwszy i trzeci wers się nie rymują, natomiast drugi i czwarty już tak. Ja szczerze mówiąc nie lubię powiedzmy układów półrymowanych, to znaczy, że część się rymuje z... O, mogę tutaj wejść. Część się rymuje z wersetów, a część nie. To jest szczerze mówiąc dla mnie coś no niepoetyckiego. Tak bym to ujął, więc tutaj niestety plus za to, że chcieli stworzyć naprawdę dobrą bajkę pod względem też opowiadania.
A nie, tutaj już wypowiedzi Aurory są inaczej rymowane. Na przykład jest, ona ma, każda jej wypowiedź ma dwa wersy i tutaj jest układ rymów AA po prostu. No, wake up, wake up. Nightmare, let me wake. O nie. Wake up i wake tutaj się nie rymuje. Och, papa, where are you? My heart shall break. No i tutaj już był ten, o którym mówiłem wcześniej. <laughs> Smoke. Jesteśmy tutaj oczywiście świadkami dialogu Świetlika i głównej bohaterki Aurory. I to okno dialogowe, aczkolwiek nie interaktywne, przynajmniej póki co nie wiem, czy w późniejszej części gry jest interaktywne, wygląda całkiem ładnie. I tutaj już bohaterka nie jest w 3D, tylko jest ładnym, jak to się mówiło na to, sprite'em, ładnym sprite'em i całkiem przyjemnie się to ogląda. No oczywiście wszystko się rymuje. <laughs> Niestety są słabe przejścia między mimiką twarzy. Znaczy nie jest tak, że jest jedna animacja jest, że on najpierw jest bardzo uśmiechnięta, później jest mniej uśmiechnięty ten duszek. Tylko jest tak, że po prostu ten bardziej uśmiechnięty zanika i zamienia się w tego mniejszego i czasem to się nie zgrywa z ruchem, więc tutaj taki minusik. Long as forest turn, Skin Lake, and Gleaming Eyes. Okej, czyli Aurora postanawia iść. No i jak widzicie, duszek też jest sprite'em. Chyba że Aurora też tutaj jest sprite'em, a ja po prostu widzę w niej model 3D, tak na siłę, ale to jest, w moim odczuciu to jest model 3D, który niestety słabo kontrastuje z grafiką. A prawym mogę się poruszać Igniculusem, Igniculatiusem, czy jakoś tak ma na imię ten duszek. Szczerze mówiąc, to nie pamiętam. O, takie klasyczne zagranie dwóch bohaterów. Wow! Okej, to jest ładne. Pad mi minimalnie drży przy każdym stąpnięciu, więc fajne, fajne. Plusik. Igniculus, chodź.
What is... Okej. Te kwiatki to są marzenia, co? Okej, ty możesz je zbierać? Okej, on chyba może je zbierać. A, to nie ja nim kierowałem. Aha, on je życzenia. <laughs> Je sobie życzenia. Nie wiem, czy te życzenia to są jakieś punkty doświadczenia, czy coś takiego, ale na to wygląda. Póki co nie mam żadnej informacji na temat punktów. Ona może je zbierać? Tak, ona też może je zbierać. A może to jest... To nie są punkty doświadczenia, tylko to jest stan jego życia, o co chodzi? Szczerze mówiąc, to nie mam pojęcia. Mam jakiś podgląd na postacie? Nie, mogę tylko... O! Jest, tak. Party, skills. Okej. Oczywiście to jest gra, która jest JRPG-iem, więc tutaj nie ma co się dziwić, że tutaj takie rzeczy. Mount Oculi on equipment to improve... A! Oculi, czyli nie mam pojęcia, jak to przetłumaczyć, ale to jest no pewnie jakiś rodzaj gemy, nie? Rodzaj gemów, czyli kryształów. Co to jest? Inventory? A. A może o to chodzi, że te życzenia trafią do naszego ekwipunku? Nie, nie wiem. Nie wiem, skąd to na to ma. Confessions? Spowiedzi? A, może to są jakieś wyznania, w sensie nie wiem, forma jakiejś znajdźki. Tutaj są jakieś drzwi dziwne, ale pewnie nie będziemy do nich wchodzić. A może i będziemy. A dalej coś jest? Czy możemy wejść w jakieś interakcje z tymi bąbelkami? Nie możemy. Tutaj jest jeszcze trochę tych marzeń, jak to określa nasz przyjaciel Duszek. No dobrze, to zajrzyjmy w takim wypadku do tych drzwi. The path right over this tree. Sir Firefly, ignite your rear. Dobrze, o co chodzi? Aha, rozumiem. On może rzucać cienie. O, sprytne.
Odwrócone są osi tutaj. Więc on może, nie wiem, w jakiś sposób świecić sobie i za pomocą tego świecenia rzucać cień na tło. To jest pewnie element, który będzie bardzo często wykorzystywany w tej grze, ponieważ wiadomo... A, i po to mu są te. Po to mu są te jego życzenia, żeby mógł... Nie podoba mi się to, że on się pojawia przed tym drzewem. Czy wprawdzie pojawia się chociażby tutaj za tą gałązką, ale przed tym drzewem to mi się nie podoba, ponieważ ona jeżeli pójdzie, to też będzie za drzewem, więc on powinien być mniej więcej na tym samym poziomie co ona. Dobra, moc mu się podładowała, teraz może użyć symboli. To są jakieś dziwne symbole, ja nie mam pojęcia, co one mogą przedstawiać. To jest chyba grzebień, tamto to był jakiś łukomandolina, a to już w ogóle nie wiem to co po środku. Sir Firefly or path is clear, but who would put a door here? <laughs> Fajne są te rymowanki, wprawdzie część wersetu się nie rymuje i to mnie trochę boli, ale... Kto to powiedział? <laughs> A, czyli musimy wyjąć no miecz ze skały, klasyka. Iksikiem. I w ten sposób Aurora zdobędzie broń, którą będzie wykorzystywała do walki z przeciwnikami. Ciężki jest chyba ten miecz. Okej, no i oczywiście klasycznie pojawia się przeciwnik, z którym musimy walczyć. Mamy timeline. Shows who will act next. Czyli najpierw będzie on, ale teraz jestem ja. Tak, a nie, dobrze, to idzie w prawo, <laughs> nie w lewo. Flee, potions, act. No wiadomo, że przypomina to klasyczny system walki z JRPG-ów, czyli wybór po prostu opcji i wtedy będzie się działo samo. A stwórkiem możemy już kierować w czasie rzeczywistym, tylko że póki co chyba nie mam żadnej interakcji. Mogę mu zaświecić coś? O, mogę mu zaświecić. I teraz zrobię coś takiego, że będzie slash i duszek mu świeci. No dobrze, i co teraz? Coś się wydarzy? Ona miała... Okej. Teraz ona slashuje go, zabierając mu 5 punktów życia. Okej, i teraz jego kolej i on mi zabiera 2 punkty życia. I teraz znowu będzie kolej Aurory. Nie podoba mi się to, że ja nie widzę, ile on w zasadzie ma tego życia. Pewnie... Czy może to być w jakimś skillu? Okej.
Może to być w jakimś skillu, wiadomo, dostępne, żeby zobaczyć jakieś rozpoznanie przeciwników czy coś takiego. Okej, dostaliśmy 50 punktów doświadczenia, prawie byliśmy na drugi level. Więc jest porządnie. Jeszcze dostaliśmy Potenty Fairy Nectar. Potencjalny nektar opowieści? Bajki? Czy wróżki? Bo fairy to będzie wróżka, a fairy tale to będzie opowieść, bajka. Z wróżkami. Oh father, how much father? Co? Aurora, what is a father? That is simple, I am his daughter. Co? Wcale nie jest takie łatwe dla duszka, który nigdy nie miał ojca na przykład. A który bardzo chciałby mieć rodziców. O. Okej, on tam jeszcze może wlecieć, ale ona już niespecjalnie. Ciekawe, czy będzie jakiś skill dostępny na to. Dobra, czyli co? Teraz, żeby stanąć do walki z nim, muszę tylko podejść? No to wygląda. Dobra, no to wiadomo, że będziemy tutaj expić. My mamy pierwsze, więc możemy hold LT. No i teraz co? Act slash. Muszę dalej to przytrzymywać i wtedy go to spowolni. Na to wygląda. Okej, czyli mogę to robić cały czas? Nie mogę tego robić cały czas, bo wiadomo, Igniculus ma ograniczoną liczbę punktów swojej śmiesznej many. Ale i tak. Aha, dobra, dwa ciosy. To się przyda. No i mamy level upik. Mana życie urosło 6 punktów, mana o 1, siła o 2, obrona o 5 i magia o 2. I skill point 1 mamy i jeszcze healing tonic znaleźliśmy. Doskonale. Możemy wybrać nowy skill dla Aurory, to tego może się nauczyć. Czy tego ma już nauczyć? To już ma nauczone. A to co to jest w takim wypadku? Starlight. A flash of light targeting a single dark creature. Light is strong against dark. Ok. Nie mamy innych postaci. Myślałem, że może są jakieś moce dla Igniculusa, ale widać na to, że nie ma. Jak widać, drzewko jest całkiem rozwinięte. Cieszy mnie to. Skill point. Increase maximum mana point by one permanently, a tu będzie light, a powerful light attack with a of killing a target dark creature instantly. Light is strong against the dark. Ona ma tylko moce przeciwko ciemności, ale tu wydaje mi się, że większość potworów jest ciemnych. Dobra, weźmiemy sobie w takim wypadku Starlight. To jest coś, co by mnie interesowało w tym momencie. Niestety nie mamy jeszcze dostępnej mapy. Kurczę, ale ta gra wydaje się całkiem fajnie, całkiem fajnie grywalna.
Co my tu mamy? Right to the old... A, no tutaj dalej, ale... Left to the altar of Mahatilis. Mahatilis to tak się nazywa ten miecz, który znaleźliśmy wcześniej. I teraz Igniculus może sobie zebrać... O, one są ruchome. Taki rodzaj... Co to za stworzenie tutaj? Surprise strike, attack from behind. Okej. Żeby go zaatakować z zaskoczenia, musiałbym podejść do niego od tyłu. Co to w ogóle jest za stworzenie? Mogę tam wejść w jakikolwiek sposób? Okej, mogę, dobra. I giń! A, no dobra, no nie zaatakuję go z zaskoczenia niestety. Okej, dobra. A, bo tu mamy też te kwiatki, których możemy wykorzystać. No i w takim wypadku tak, Igniculusem od razu tutaj lecimy. Ona bierze atak, a on zaczyna świecić. No, bierz, bierz, atakuj, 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 bo marnuje swoją manę. Chyba że on nie marnuje many podczas... Aha, no jeżeli... Co, już padł? Tacy jesteśmy mocni? No i patrzcie, już prawie trzeci level. Ale to leci. Oczywiście wiadomo, że z czasem to będzie dużo trudniejsze i dużo powolniejsze to levelowanie. A Healing Tonic. Pod startem mam... Aha, dobra. Permanently increase... Dobra, ale skąd ja mam takie bonusiki tutaj? Nie mam pojęcia, skąd je dostałem. Może na początku po prostu były. Igniculus, zbieraj swoje te punkciki jedzenia. Okej, tutaj za nami. Ciekawa fizyka wody, nawet animacja całkiem niezła. No tutaj chciałem sprawdzić, czy coś było, ale nic nie było niestety. Więc... No okej. Wiecie co, wydaje mi się, że... Okej. No dobra, no jeszcze jedna walka, jeszcze jedna walka. Chciałem powiedzieć, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten materiał, ale no walka się przytrafiła, <laughs> więc nie będę wam odmawiał jednej. O, dwóch ich jest. Panie i panowie, nie będzie najlepiej. Znaczy, w takim wypadku robimy coś takiego. Czy on teraz marnuje świat? Nie, nie marnuje swojej mocy, dobrze. No to w takim wypadku spróbujemy slashować tego właśnie pana i zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, no spowolniłem go niby, ale... A, dobra, jest za słaby, żeby móc mnie w tej walce pokonać, więc powinienem spowolnić tego drugiego w zasadzie.
No dobra, no i teraz my jesteśmy i ja go spróbuję teraz tym naszym Starlightem. Może go to zabije. Zobaczymy, jak to ładnie wygląda. Dobra, jak jest taka eksplozja, zabrało mu 10 punktów życia. Okej, jest to ładna rzecz. I kolejny level upik, więc jeszcze dodam Aurorze punkcik. No, widać, że wszystko tutaj ładnie ewoluuje. Tutaj mana points upgrade. Jak rozumiem, te okrągłe to są pasywne, a te kwadratowe to są aktywne. Tu jest tylko jedna gwiazdka na jedną, nie mogę jakiś wyższy poziom wbić? Aha. A, to rozumiem, to jest poziom pierwszy, a tu jest na przykład poziom drugi. Dobra, czyli to wcale nie jest tak bardzo rozwinięte drzewko, jakbym tego chciał, ale powiedzmy, że może być, no to my idziemy w którą stronę my chcemy iść? Co tu jest? W zasadzie w każdą stronę jest coś ciekawego, szczerze powiedziawszy. No to my pójdziemy póki co w tą. Mogę jeszcze jeden punkt dać? Nie mogę. No. Dobrze. Więc to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć. Aurora może nie, Aurora nie stanie przodem, bo ona jest, wiecie, wstydliwa. Dobrze. No to cóż, no dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. To jest koniec materiału z gry Child of Light. Mam nadzieję, że materiał się oczywiście wam podobał, że przyjemnie się wam patrzyło na tę akwarelową grafikę, przyjemnie się słuchało moich trochę narzekań na tą grę, ale też moich tutaj argumentów za tym, że jest fajna. Może ktoś z was się tą grą zainteresuje, może ktoś sobie pogra kiedyś. I to wszystko na dziś. Pokój nad Izraelem.